Witam w dzisiejszym odcinku na kanale przetestujemy hot doga Żabki roślinnego, którego dzisiaj udało mi się wyhaczyć na promocji za 4 zł. To jest takie coś, ja nie jadłem takiego mięsa, w ogóle hot doga nie jadłem od bodajże 24 lat, może 25 lat. Tak się on prezentuje, za 4 zł hot dog normalny, bułka i tak dalej. Spróbujemy, jak on będzie smakował. Pierwszy kęs hot doga od 25 lat. Ale dobre. Coś takiego jak pod keczupem pyszne. Czekajcie, jeszcze z bułką. Takie jak kotlety, coś tam kalafiorowe. Czy coś takiego. Pyszne. Na hot doga. Nie wiem, bo ja nie jadłem takich rzeczy długo. 10 na 10. Polecam hot doga z Żabki za 4 zł z promocji. Soczewice jakiś roślinny. Miłego dnia wam życzę.